Siemano mordeczki, dzisiaj jesteśmy na C S G O Skins i będziemy sobie robić gruby profit. Oczywiście na sam start tutaj robimy cztery kosy z jednej bitwy, także miejmy nadzieję, że siądzie. Dodajemy tutaj bota i Samu, e, bota Rosso oczywiście i bota Adriana, czyli najlepszych tutaj po-, e, przeciwników, którzy trafiają najlepsze skiny, także miejmy nadzieję, że i tym razem nie zawiodą. No i chyba nie, chyba nie będzie to najlepszy. E, bot i Samu tutaj zgarnął, no był, e, no miał tańszego skina od nas, tańszą koskę, także trudno mordeczki, trzeba się odkuć. E, także lecimy tutaj może na sam początek Cyber Case'ik, Elegant Case'ik. E, tak za pięćdziesiąt złotych polecimy, wiecie, na spokojnie, żeby tutaj rozgrzać maszynę. E, no i później z grubymi skrzyneczkami polecimy na grubo. Także no jedenaście złotych nam wpada z pięćdziesięciu, cztery dychy straty. Kurczę, tragedia, tragedia jest, zatrzymaj się. E, dobrze, ten Mecha Industries na pewno będzie lepszy. E, no jak widzicie, razy trzy tutaj zwróciło, także z drugiego kliknięcia już, e, mamy proficik elegancki, ponad, e, trzykrotny, także jest elegancko. Tym razem nam wpada emeczka Cyber Security, która też jest warta dziewięć dyszek, także cztery dyszki na proficie. No Cyber Case'ik za pierwszym razem nie oddał, ale teraz już coraz lepiej sypie. No i niestety, ale go przechwaliłem. Także ostatnie kliknięcie tutaj Cyber Case'ika, e, dwa razy oddał, dwa razy zabrał, no i za ostatnim razem, no niestety zabrał, ale trudno, no myślę, że nie jest to tutaj na minusie, e, z tego Cyber Case'a jest ok. Lecimy teraz z Elegant Case'ikiem, no mamy tutaj koski, A W P The Prince, no i stój, zatrzymaj się na tym uspiku. Myślę, że on może być też sporo warty, ciekawe. sto czterdzieści sześć złotych, także e, no razy dwa tutaj minimum jest proficik, także spoko, jak na razie wybraliśmy sobie skrzyneczki eleganckie, e, siadają tutaj fajne skinki, e, no ale tym razem jest to Deagle Konspiracja, także połowa straty. Trzecie kliknięcie Elegant Case'ika, no i co to będzie? Te, to jest ten sam skin. Zobaczcie w ogóle, jak to wygląda, jakie to jest porównanie. pięćdziesiąt sześć złotych, Minimal Wear, to, to chyba musi być Factory New, bo ja nie wiem, co, jaka to, jak to wy-, wygląda tutaj naprawdę, to wygląda tragicznie. Ten skinek w stanie Minimal Wear, a Factory New no już spoko, także dziwne trochę. E, dwie dyszki jeszcze nam wpadają z Elegant Case, także nie ma co na nim siedzieć. E, Dead Case'ik za osiemdziesiąt cztery złote, tutaj Neo Noir, e, wpada nam na nasze konto, ile to będzie z testówka, no trzy dychy, także no nie było to jakoś najwięcej. E, polecimy dwie skrzyneczki naraz za sto sześćdziesiąt osiem złotych, no i miejmy nadzieję, że coś ciekawego siądzie, no nie. E, Legion of Anubis i Neo Noir Uspik, także sto trzydzieści złotych, no trzy dyszki tutaj na stracie, e, także nie jest też jakoś to naj-, najgorzej, ale wiadomo, no my potrzebujemy tutaj czegoś lepszego, także może zrobimy sobie, o kurde, co ja tutaj wszedłem, mordeczki, e, Case Battle'a miałem robić, e, na Underdogu, zobaczcie, co tutaj ja wymyśliłem, e, cztery procentówki slotery razy trzy, e, no i no i nie będziemy tutaj więcej dawać procentówek, może dodamy tutaj jeszcze dwa simowki, e, no i do tego jeszcze na sam koniec, Skrzyneczka, skrzyneczka Beast Case'ik, dokładnie tak. I to, albo nie, Luxurious Case'ik i to będzie siedemset sześćdziesiąt sześć złotych na underdogu na trzy osoby, także no miejmy nadzieję, e, że, że to siądzie. Mamy trzydzieści trzy procent szans, e, także wiadomo, no nie jest to najwięcej, nie jest najmniej. E, no miejmy nadzieję, że ktoś tutaj ciekawą kostkę jakoś fajną trafi i to nie będziemy my. E, pierwsza skrzyneczka nam tu przelatuje, Slaughter na czterech procentach. Niestety nikt nic nie trafił. Druga tutaj skrzyneczka no również przelatuje. E, dwadzieścia cztery procent już tutaj przeleciało łącznie. No i co? Żadnej koski niestety no nie ma. E, także będzie chyba tutaj słabo. Słabo będzie z zarobkiem w tym odcinku. E, w tej bitewce konkretnie, no ale miejmy nadzieję, że coś jeszcze ktoś tutaj trafi, jakieś E dwa Asimowy teraz, no nie, no nie ma. E, niestety C S G O Skins się nas tutaj dzisiaj nie słucha, ale miejmy nadzieję, że nie, to jest underdog. To jest underdog. Zdobyłbym tysiąc pięćset złotych mordeczki, tysiąc sześćset trzydzieści trzy dokładniej. Także no niestety, ale bardzo źle postąpiłem. Pójdziemy jeszcze na backpack case'a tutaj w, w, no wczoraj nam nie za bardzo oddawał, ale miejmy nadzieję, że dzisiaj to się zmieni. Także Kadiak, Scar, Judgment of Anubis, no spoko skinki, ale niestety w słabych stanach, jak widzicie, także nie są nic warte. Jeszcze raz damy tutaj jedną szansę tej skrzyneczce, no sp-, znowu spoko skinki, ale nie są one drogie. E, no zobaczcie, czterdzieści pięć złotych, siedemnaście złotych, no łącznie tutaj siedem dyszek wychodzi za to wszystko. No i co ja mam, powiedzcie, zrobić, żeby tutaj się odkuć? E, no nie wiem, nie mam sam dzisiaj pomysłu niestety, ale no trzeba coś będzie wymyśleć. Także idziemy na stronę główną, e, przeszukujemy tutaj, e, w poszukiwaniu jakiejś ciekawej skrzyneczki. No i jak na razie znaleźliśmy tylko, e, skrzyneczkę All Star Case'a, czyli z naklejkami za czterdzieści dwa złote. No miejmy nadzieję, że coś fajnego nam tutaj siądzie. No i Holo Paris, e, chyba będzie to spoko, ale ciekawe ile będzie to warte, no szesnaście złotych, także nie jest to najwięcej. Lecimy za sto dwadzieścia sześć złotych ze trzema, e, skrzyneczkami, no i tutaj nine Holo nam wypada. Ile to jest ogólnie wszystko warte? No nie jest to najlepsza kwota, dziewięćdziesiąt jeden złotych, także ponad, e, trzy dyszki, tutaj cztery dyszki jest na stracie. Niestety tutaj mi się rozładowała lampka, ale trudno mordeczki, no trzeba nagrać to do końca. trzydzieści trzy złote i czternaście groszy. No zostało mi sześćset sześćdziesiąt złotych, musimy iść na case battle'a i wbić sobie tutaj na przykład, y, po prostu do losowych ludzi. Musimy zacząć wbijać i zobaczymy, czy coś się uda nam tutaj wyciągnąć. E, skopiujemy taką samą bitwę, po prostu tworzymy ją. E, no i nie ma co czekać tutaj na botów, ani na ludzi, po prostu lecimy, no i trzeba tutaj coś dzisiaj zarobić, bo jak na razie jest średnio. E, dziewięćdziesiąt siedem złotych za tą bitewkę, pięć skrzyneczek, także miejmy nadzieję, że coś fajnego uda nam się trafić. Tutaj Mecha Industries, no Jest to najdroższy skin, ale jak widzicie, no nie jest on za dużo warty. E, no i ta emeczka też nie jest właśnie jakaś za dobra. No tutaj trzy złote i siedemdziesiąt cztery grosze tylko. E, M cztery Gryf wpada. Także są to, to skrzyneczki z M-kami. Także no te na przecence, jak widzicie, ale no nic tutaj ciekawego nam nie chce dać. E, miejmy nadzieję, że chociaż nie, zwróci nam tą batelkę, także spoko, chociaż tyle dobrze. E, no i wygraliśmy, także spoko. No i sto czterdzieści pięć złotych wraca na nasze konto. No jest ciężko, mordeczki, sam nie wiem, co mam tutaj zrobić. Otworzę chyba jednego beast case'ika za sto dwadzieścia sześć złotych. Spróbujemy jakoś tutaj fajnie coś ciekawego wyciągnąć. No i kill confirmed wpada na nasze konto. Za pierwszym razem także dwieście jeden złotych, no osiem dyszek tutaj profitu. Jest spoko, miejmy nadzieję, że tym razem też nas nie zawiedzie. No ta wupka, e, by była dużo lepsza, z niej zrobiłem moją pierwszą kostkę w życiu. A niestety dostajemy tego S G brzydkiego, obśrupanego, no i chromatyczna aberracja. Kurczę, czterdzieści siedem złotych, mordy, czterdzieści siedem złotych. E, muszę iść chyba na procentówki, jeśli nie ma Chantico's Fire, tutaj najlepszych procentów, no to pójdę sobie na, e, Asimowy. No niestety, jak widzicie, no nie działają tutaj pięcioprocentówki, e, na Chantico's Fire, także trzeba Asimowki sobie pootwierać. Damy tutaj sobie ze trzy próby, no już prawie z pierwszego, e, z pierwszej skrzyneczki nam wyleciał Asimowek, ale niestety nie siadło, także jeszcze raz klikamy. No trzy skrzynki, no to już powinno być piętnaście procent, także łącznie, e, dwadzieścia procent mamy. Zobaczymy, e, za którym razem nam odda. dwadzieścia procent, no oj, widzicie, trzydzieści pięć procent i siada. Także jest elegancko, mamy, o kurde, Factory New, także tysiąc złotych nam tutaj zwróciło, no elegancko, tysiąc pięćset złotych, tego to ja się <laughs> nie spodziewałem, myślałem, że będziemy tutaj zaraz kończyć odcinek, bo, e, skończą nam się fundusze, ale no tysiąc złotych nam tutaj jeszcze, e, wskoczyło do naszego budżetu, także damy tutaj jeszcze dwa razy, dwie szanse dla pięciu procentówek Asimowów, no i wpada nam tutaj jeszcze A K czterdzieści siedem Headshot, ile on będzie warty? No niestety trzydzieści siedem złotych, także ostatnia szansa, mordeczki, ostatni raz tutaj no przeleciał, ale to ten headshot, także i tak nie jest to, e, warte tam za dużo. E, mamy tysiąc trzysta złotych, także no trzeba jeszcze, o, na przykład tutaj wbijamy, e, C G, jakiś, e, brzydka nazwa tam dalej, e, bombka, tutaj jeszcze nasz drugi przeciwnik, e, no i oczywiście mieczyk na underdogu, także miejmy nadzieję, że nie będziemy mieli ani trochę farta w tej bitewce, ale już. Ja pierdzielę, no jak oni biorą underdoga, to ja trafiam zajebiste skiny, jak oni biorą klasyczną bitwę, no to ja trafiam gówno. No i z-, weźcie, zrozumcie, jak to, jak ja mam tutaj grać. Nie wiem, no musicie mi dać chyba jakieś porady w komentarzach, jak tutaj zdobyć jakiś ciekawy proficik, no bo jak widzicie, no jest underdog, a ja mam największy profit, sto sześć złotych, reszta ma tutaj trzy, no cztery dyszki, e, ten ma pięć dyszek, no o pięćdziesiąt złotych minimum większa tutaj przewaga, także chyba trzeba iść, e, kliknąć underdog na dwie osoby, no i No, po prostu może być to głupota, ale, ale tak trzeba zrobić, mordy, tak trzeba zrobić. Ametyst case'ik na dwie osoby, no i trzeba dodać bota i samu i trzeba liczyć, że zdobędzie on jakiegoś ciekawego karambita albo jakieś rękawiczki. No mam nadzieję, że to będzie dobry wybór, ten underdog. Proszę cię, C S G O Skins, no jest, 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 także tysiąc osiemset złotych wpada, e, zwraca nam tutaj, jeszcze raz kopiuję tą bitwę, jeszcze raz ją robię, jak dało nam profit, no to do, do trzech razy sztuka, jak to się mówi, także zobaczymy, czy będzie tak tym razem. Bot i samu, jeszcze raz, jeszcze raz możemy zamknąć oczy, trzymamy tutaj kciuki, no i koska, koska, proszę cię, kurde, no nie w tą stronę. Nie w tą stronę, mordeczki, nie, dwa osiemset wyleciało dla bota i samu. Także jeszcze raz kopiujemy tą bitwę, no do trzech razy sztuka, tak jak mówiłem. Jeszcze raz bierzemy bota i samu, no i tym razem musi mi taka koska wylecieć. E, no i już, już ja tutaj sobie odpuszczę, e, na dzisiaj. Mam nadzieję, że tak się stanie. Nie no, serio. trzysta sześćdziesiąt osiem złotych jeszcze na sam koniec tutaj. Także no nie wiem, nie wiem, kurde, no underdog. Musimy jeszcze tutaj coś ciekawego, coś ciekawego tutaj dorzucić, także glove case'y, jakieś rękawice nam tutaj wlecą jeszcze na sam koniec, no nie możemy tak zakończyć odcinka, także bot i samu. Te, tym razem patrzymy, nie ma co tutaj odwracać wzro-, wzroku, no i miejmy nadzieję, że nasze rękawice będą tańsze. Trudno, mordeczki, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, jeśli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i życzę wam miłego dnia. Siemano!